Witam wszystkich moich widzów serdecznie. Jestem z żoną na następnej z wycieczek. E, jesteśmy teraz e, w Atlantic Ridge Resort. To jest taki kompleks e, na przyczepy kampingowe, również namiotowe pole jest e, i są tutaj też domki do wynajęcia, które Wam pokażę w następnych filmikach. No, w następnym może filmiku. E, tak, jest tutaj kort tenisowy, jak widać sobie tutaj grają. Tak troszeczkę z ukrycia nagram Wam to. Widać, nie widać? Nie wiem, nie jestem pewien. Chyba widać. E, za mną, tam w oddali, o, jest basen, no, który jest wliczony w cenę właśnie tego miejsca. E, ogólnie są tutaj dwa, dwa baseny, czy trzy. Nie wiem, no w bądź razie dwa już widziałem. Jeszcze chyba jeden muszę zobaczyć. E, cóż, zapraszam do oglądania i proszę o obserwację. <laughs> Na razie.